Trzecia skrzynia gotowa. Lecz co z tego, jak ten rok się kiepsko straszliwie zapowiada. Co ja sobie tu nawsadzam w tą skrzynkę. Siewki też już tak sobie. Za długo siedzą, za długo. I tu była taka stara skrzynia, którą się... O! Siateczkę pyk przybiło. A ogólnie to jest plan taki, aby w donicach sadzić. Także jest taki właśnie plan, tego typu donice większe, no nie mniejsze niż dziesięć litrów, ponawiercać otwory tu w tych bocznych ściankach i wkopać częściowo do gruntu, bo ta nornica tak bardzo nie odpuszcza. Tu mam jeszcze takie właśnie, o, taka duża. W tych to raczej nie. I w takiej jeszcze wkopię. Ile to ma? pięć, siedem i pół litra. Czyli siedem i pół litra. Może jeszcze w pięciolitrowej. Zależy, ile tych sadzonek będę miała. No nie wiem, jakoś się trzeba ratować. Leje ten deszcz. Chciałam dzisiaj powsadzać trochę do gruntu. O, ludu. Nie no, przecież te sadzonki już się bardzo marnują. To to są te moje najlepsze. A nornica podkopy robi takie, że szok. Klękajcie narody. Koniec świata. A ja tylko widłami tu przekopuję, ryję razem z kotem. <laughs> Te sadzonki ani więcej do przodu. Nie chcą nic dalej wypuszczać listków. Brak jest ciepła. Brak jest słońca. Słońce jeszcze jest, ale gorzej z tym ciepłem. Kabaczek zebra. Już jeden tutaj z oglądających powiedział, że wysadził chyba cukinię pod chmurkę i że się dobrze ma. Melony, Emir. I tu Malaga, oliwin. Tutaj arbuzy. Kiepsko to widzę, bardzo kiepsko to widzę. Siewka posadzona do foliaka, numer jedenasty. Dwa dni temu. Jakaś taka też się robi. Nie wiem, w czym rzecz. Mrówki grasują. Zamówiłam kilogramowe opakowanie proszku na mrówki. Bo przecież nie da, musimy wygrać tą walkę. A rok będzie rzeczywiście, patrzyłam dzisiaj na prognozy takie, bardzo zły, bardzo zły sezon będzie. Proszę. I niby są, niby żyją, są sztywne te siewki. Lecz nie chcą dalej wypuszczać liści. Cały czas w tej fazie. Cały czas.
No dobra, ale wkopać nie ma co teraz, bo za bardzo leje, <laughs> prawda?
Do kopania.
No, jakie buty masz?
Idź idź go.
Dobra, dobra, zmykam i niestety trzeba sadzenie odroczyć do jutra lub pojutra. W poniedziałek ostatecznie już, naprawdę, ostatecznie. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. W czym to było? W zemście Fredry. To na razie. A nie na razie, bo jeszcze będzie kolejna skrzynia. Dobra, niech się buduje. Najwyżej kwiatki w to wsadzę. Albo wysieję po prostu już na hura arbuzy i tyle. A ponadto mam pewien plan. Nie wiem, co ten mój dar, dar na to. Mam jeszcze furę folii czterosezonowej.
I spadaj.
O, no powiedział, spadaj. Więc w razie co zrobimy, myślę, ja na pewno fol-, zadaszenie nad arbuzami z tej folii będą mini foliaczki. No niestety, taki sezon będzie zły.